Łapać łuk.
Kurwa, łop nie brali.
To będę próbował?
No, ma łapy dzwoni już teraz.
W końcu.
Dobra, ma
Skąd on nie ma?
No, dwa
Od Dobhera odwiązywał, bo Dobher sprzedaje kurwa.
Dobher Prime. No ja pierdolę.
Czemu sprzedaje? Co jest?
Ale mnie biją to moby.
Do, dobrze sprzedaję stopki, że, żeby zrobić jeszcze lepsze na sześć cztery.
Ja się wyjebię z
A Mecerek A Mecerek już jest.
O kurwa, Mecer przyjebany!
Mówiłem kurwa.
Kurwa, nie zbije smoka serio chyba.
Co się stało?
I pany zjeb kurwa.
Ledwo.
Dobra, to dawaj go i bijemy.
A tak śmiecie, tak już miało bo wokoło.
Nikt nie idzie, no bijemy.
Ja idę, ja idę.
Aha.
No nie ile ty idziesz psia końcu?
No kurwa ty jebana.
Mówiliście, że jesteście na mapie.
Kurwa, chuj idzie kurwa zjebane, nie? Skały umarły.
A, a ile jest osób na smok?
A co jak podejdę na
dziewięćset dziesięć.
Kurde, to nie zdążę zabić Utribę i przyjść do dziesiątego.
Chyba że od kamyka idziesz, to, to zdążysz, nie?
I teraz M C R zrobić kratkę w lewo? O kurwa, zrobiłem.
A tam na górze jesteście.
Dziewięć.
Lega.
Dawaj.
Ej, nagrałem! Mam to, mam to, nie? Coś tak czułem właśnie.
Co spadło?
Talizman, kurwa!
Ej, dziku nie ma miejsca,
Ja pierdolę.
No czemu co ty zrobiłeś, no?
Edward Pies, no.
Czemu ty to zaatakowałeś?
Ale że spadło coś bez kitu?
Do mnie to kurwa, do mnie to kurwa, mam, mam ciebie to zajebane pizdy.
Bo ja mam laga.
Czemu ty to walnąłeś?
Pa, pa, para, pa, pa.
Ja pierdolę.
Złapał?
Aha,